Niegrzeczna Amelka.
Co by tutaj powiedzieć? Nudzę się i tyle. Nie wierzę, że moja mama mnie ukarała za to, że poszłam po jakiegoś dzikiego kota. Do rzeczy, co mogę dzisiaj zrobić? Mam pomysł. Dzisiaj postanowiłam, że rzucę zaklęcie i zmienię miesiąc z września na czerwiec. Tak, to dobry plan. Tak więc podchodzę do tych drzwi od naszego mieszkania. Jestem przy drzwiach od naszego domu. To teraz idę na zewnątrz. No więc, nie tracę czasu, tylko idę tam. Jestem już na korytarzu. To teraz muszę iść do windy, zjechać na parter. Tak więc idę do windy. Nacisnęłam przycisk zero. To teraz mogę zjechać na parter. Tak więc zjeżdżam.
Dzień dobry, Amelka. Mam nadzieję, że nikt nie narozrabiasz.
Nie, nic nie narozrabiam, proszę pani.
No dobrze. Jak chcesz. Tylko nikt nie narozrabiaj.
Już jestem na dworze. To teraz mogę pójść na pole. Tak więc idę na pole. Już jestem na tym chodniku. To teraz mogę pójść na te pole. A więc idę. Już jestem na polu. To teraz mogę zmienić miesiąc z września na czerwiec. Tak więc zmieniam.
Dobra, sprawdzę na telefonie, jaki mamy dzień.
Dobrze, Megalodonie. Sprawdź proszę. Co ty masz taką zszokowaną minę? Coś odkryłeś?
Tak, Eleonoro, właśnie widzę, że jest czerwiec, a nie wrzesień.
No właśnie, przeszukajmy całe miasto, żebyśmy znaleźli winowajcę.
Zgadzam się z tobą, Eleonoro. Tak więc, szukamy.
Wow, cieszę się, że zmieniłem miesiąc z września na czerwiec.
Wiedziałem, że możesz być ty. Amelka, a co ty tu robisz na polu?
E, e, e. Nic.
Jak to nic? Przecież widzimy, co ty robisz. Tańczysz z powodu tego, że zmieniłaś miesiąc z września na czerwiec. Wyjaśnisz nam, dlaczego ty to zrobiłaś.
No właśnie, wyjaśnisz nam, dlaczego to zrobiłaś.
Ech, złapaliście mnie, Megalodonie i Eleonoro. Tak, to ja zmieniłam miesiąc z września na czerwiec. Dlaczego? Bo się bardzo nudziłam, pierw wyszłam z mojego mieszkania, a potem weszłam do windy, a potem wyszłam na dwór i zmieniłam miesiąc z września na czerwiec. Jeszcze jeden powód, bo nie lubię chodzić do szkoły i chciałabym, żeby wakacje się zaczęły.
Proszę, wyjaśniłam to. Czy jesteście teraz zadowoleni?
Tak, jesteśmy zadowoleni za to, że powiedziałaś prawdę. No ale nie jesteśmy nadal zadowoleni za to, że zmieniłaś miesiąc z września na czerwiec.
Zgadzam się z Eleonorą. Ja wiem, Amelka, że nie lubisz, jak jest szkoła, no ale trzeba przetrwać w tej szkole co najmniej dziesięć miesięcy. No niestety, nie mam wyjścia, no ale muszę wezwać twojego ojca. A teraz zmień miesiąc z czerwca na wrzesień.
No dobrze, już zmieniam.
Fajnie, że zmieniłaś miesiąc z powrotem na wrzesień. Ale radzimy ci, żebyś poszła z powrotem do domu. Już.
No nie, mój tata będzie niezadowolony za to, że zmieniłam miesiąc z września na czerwiec. Ale wtopa.
Amelka, pogięło cię, czy co? Jak mogłaś zmienić miesiąc z września na czerwiec? Przecież wiesz, że miesiąców się nie zmienia, bo to jest bardzo złe i możesz za to wpaść w kłopoty. Mogłabyś mi powiedzieć, dlaczego to zrobiłaś?
Dlatego, że nie lubię września, bo jest szkoła. W taki sposób zmieniłam miesiąc z września na czerwiec. Proszę, wyjaśniłam to.
Amelka, ja wiem, że nie lubisz września, ale musisz wytrzymać w szkole co najmniej dziesięć miesięcy, no ale nie możesz zmieniać miesiąca z września na czerwiec, bo przez ciebie robią się wakacje. Mam nadzieję, że to cię czegoś nauczy. Za to, że rzuciłaś zaklęcie i do tego zmieniłaś miesiąc z września na czerwiec, dostajesz tydzień kary. A teraz idź do siebie i przemyśl sobie, co dzisiaj zrobiłaś.
No dobrze, skoro tak każesz, tato, już idę do siebie przemyśleć sobie, co dzisiaj zrobiłam. Ale i tak nie interesuje mnie ta kara.